Dzień dobry, cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku do Setki NA FAKU Nie przedłużając, czołóweczka i lecimy W ostatnim odcinku znowu udało mi się paść, mam nadzieję, że dzisiaj mi się nie uda Jakoś na razie nie mam żadnych planów jak to będzie wyglądało Więc zaczniemy sobie od sprawdzenia prejów Dobra, trans ludy Lud. Zobaczymy. Oraz jeszcze panting taska. Coś ciekawego będzie. Zmienimy słoń. O... No mogłoby być ciężko. To na razie sobie odpuszczę. Odgorę sobie nagrody Alpationy. Żeby nie zapomnieć wezmę sobie moje potiony, które kupiłem w ostatnim odcinku. No to Polecę chyba dzisiaj znowu na Amazon Camp, dobiję sobie 500 Amazonek, zaliczę znaczy, zrobię sobie bestiarkę. Dzisiaj na spokojnie. O, widzę, że ktoś tu biega. nie wiem, czy sobie dzisiaj pojedę. Najwyżej pójdę na Rasnoludy. A no dobra, rozpią się. My nawet nie wiem po co na uszach. jak nic ich nie leci. Pusty. No ładnie, dzisiaj ładnie, nie lecą. Może jeszcze skoczę na trolę. Zobaczę jak będą leciały medicine punch, pouch. No Medicinki. Dobra, jeszcze to amazonek. I... Bestiarka, zrobione. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake is if you want to play tough and want to hate this, although we show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got. No

I gas think i'm okay last but i don't know if that can erase all the now she's what i of you emptiness mysterious you think you're with my time you're delirious mysterious because you are behind the fake exterior inferior you know i'll always be a bit superior get off of me this ain't no humble brag i want you to hear words oh am the fact feel free from the chains at last into believing what you got it was built to last yeah now that i'm

22 poziom. Małymi kroczkami zbliżamy się do celu. No to co? No to w tym odcinku to tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie słuchawki i łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Hello.